Siemanko, siemanko ludzie, z tej strony Minters. Gramy dzisiaj Mark of the Ninja. Tak jest, będziemy sobie ninjować po jakimś japońskim chy- chyba mieście. O, patrzcie, jaki parkier. Normalnie... Nie, sorry. To pewnie nie jakaś Japonia, Chiny. Francja. We Francji są tylko tacy parkierowie. Czekajcie, się tylko poprawię na fotelu, żeby mi się wygodniej grało. O, od razu lepiej. Za każdym razem jak nagrywam, muszę się poprawić w fotelu. Serio. Ała. Ty patrzcie, Lee Sin. Lee Sin spierdolił z League of Legends. Dzwonimy do Riotu. Ma ktoś numer? Dawać w komentarzu i dzwonimy. O, hello baby. Dobra, lecimy bez niej. No i patrzcie, czemu ona jest szybsza? Oj, gościu. Tak jest prawidłowo. Cisza nocna kurwa obowiązuje każdego. Szybciej, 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 szybciej. Ziu. O, nie udało się. Idzie gościu z latareczką, tak więc przydałoby się schować. Hello, here I am, here I am, I am Eminem. Dobra, chowamy się, bo jeszcze rzeczywiście nas znajdzie. Jeszcze nie mamy broni, tak więc nie będzie zabijania. Niestety. Dobra, lecimy na Szczecin. Keep moving. Hop, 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 hop. Idą frajerzy. Z latarkami na głowach, jak The Force. No patrzcie, przecież ja go widzę. Hops, po cichu, po cichu, po cichu tylko. Biegiem. I'm faster, I'm faster, I'm fast. Szmata. Run, they be able to hear it. Dobra, czyli teraz idziemy po cichu, tak po ninjowemu. W dół, jeb. Cyk. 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 Co to? Grappling hook. Okej, czyli chapamy się tutaj, chapamy się tutaj. Hopsamy tu. Cyk, cyk, cyk.
Dobra. Plus tysiąc punkcików. Pamiętajcie, punkciki się zawsze przydadzą. Chuj wie do czego. Do lepszego wyniku. A patrzcie, jaki ja zrobię trik. No już to przechodzi. Nie, dobra, bo to ich tutaj nie chapnie. Nie będę nic robił. No czemu się nie chcieli złapać? Co? Kutacie? Mieczyki! Teraz się zacznie zabijanie. We kill them all. Hello, you little motherfucker. Bum. Bum. Mogę go od razu nieść? Nie mogę. Dobra, czterysta za Silence, za, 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 za Silence Assassina. Nie plus dwieście pięćdziesiąt za schowane ciało. Hops, hops. Tak, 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 tak. Hello, motherfucker. Boom, boom. I w dół. Lepiej jak w wesołym miasteczku. Cyk, cyk, cyk. Cyk, cyk. Hold down plus jump. Okay. A, that's it. O, moja głowa, moja głowa. Kochanie, nie róbmy tego teraz, bo boli mnie głowa. Dobra, czyli robimy tak. Tak. Tak i tak. Jep. Lecimy dalej. Rzucimy w to. I pyk. Zdychaj, gościu. Hopsniemy sobie tutaj. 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 Ten się odwróci. No, odwrócił się. O, w dupę! Z powrotem. Holy shit. Wykrył mnie? Nikogo tu nie ma.
No i o, tak, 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 tak. Tutaj się nic nie działo. Tego się trzymajmy. Cyk. Leżysz, gościu. Dobra, lecimy z nim na solo. Cyk, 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 bum. Aha, teraz trzeba go dobić. No dawaj, dobijaj gnoja. Cyk, cyk, cyk. No, ale wytrzymały gnoj. Dobij go, bo ci wstanie. No i co, ja to robiłem tylko dlatego. Dobra, nie opłacało się, no ale co zrobisz? No nic nie zrobisz. Bum, bum. Cyk. Na sprincie. Na sprincie. Hello, baby. Jak w horrorze. Wciąga cię potwór w szyb wentylacyjny, po czym wbija ci swoje ostrze. W krtani oczywiście. Cyk. Zadziałało. Teraz zadziała. Yep. Super Pro Extra zajebiście. Coś tutaj się dzieje? Nic się nie dzieje. Musimy? A może spróbujemy bez. Cyk. No w sumie na jedno wyszło. Tak, widzę. Hello, you little motherfucker. Come here and I can kill you. Pyk. Zdychasz. Lecimy, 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 lecimy. Jakiś chyba checkpoint. Dobra, tych nie zabijemy.
Ale musimy zejść tutaj. I zrobimy tak. O, szybka akcja. No nic się nie zorientował. Znaczy zorientował się, ale nie było co powiedzieć. O, hello baby. Gdzie byłeś? Z kim się puszczałeś? Nie, dobra, lecimy normalnie dołem. Mhm. O Jezu, już myślałem, że go nie będę mógł tak zabić. Za wcześnie kliknąłem. Po cichu, po cichu, po cichu. Hello, baby. Tutaj też jest. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Surprise, motherfucker. Nie to. To. Teraz tak, teraz tak. Tutaj jest ziomek, z tego co pamiętam. O, w dupę. Nikogo tu nie ma. Dobra, pójdziemy w dół. W dół. Ale to schrzaniłem. Dobra, po cichu teraz. Po cichu, po cichu, po cichu, po cichu. Zabił mnie. Lels.
Jumpamy. Zdychaj. Za to, że mnie wykryliście, to was wszystkich pozabijam. Dobra, najpierw uwolnię tego frajera, który się dał złapać. A teraz schowam tego frajera, który dał się zabić. Te drzwi są otwarte? Czy zamknięte? Otwarte chyba. No. Cyk, cyk, a tego załatwimy tak. Ale punkty za ukrycie też weźmiemy. Nie ma co wybrzydzać. Dałem, dałem dupy na początku. To teraz muszę nadrabiać jak się da. Dobra, uratowałem chyba wszystkich tych ninjów. Znowu dałem się wykryć, znowu dałem się wygrać. Nic nie widzieli. Kto im uwierzy? Tak, żeby trochę usłyszał, to podejdzie. No chodź. Cyk i cyk. I leżysz. Teraz tu, teraz tu, teraz tu. Źle. O. Mm. That's my sensei. You bitch. Uwolnij go. Ale malimo. Ale wyłapał z backhanda, ja pierdolę. Rrr. Dobra, tak czy siak go zabijemy. Ich zabijemy. Tego tak.
A tego tak. Ale i tak nadrabiamy sobie punkty. Schowamy ich obydwu. Właś tu. Właś tu. Uwalniamy senseja. Sensei! Dlaczego jesteś czarny? Dlaczego zmieniłeś kolor skóry? Ty nie jesteś Michaelem Jacksonem. Hmm. But today I found us. Musimy uderzyć. Zabijemy ich wszystkich. Czyli ja jeden mam walczyć za was wszystkich? Listen, smocza pięść. Dobra. Na tym skończymy ten odcinek. Wiem, że jest bardzo, very, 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 bardzo krótki. Ale to takie wprowadzenie, taki może bardziej prolog do tej nowej serii. Będę dodawał czasami mm, dwie plansze, czasami jedną, czasami trzy. Wiecie, zależy ile będę miał czasu i chęci. Znaczy chęci mam jak cholera za każde wasze wyświetlenie. Moje chęci rosną po prostu powyżej stu procent. Mm, zaczyna się rok szkolny, no to też czas, no na początku jeszcze będzie, bo to wiadomo tam, ja zresztą jestem teraz w pierwszej technikum, to wiecie, to wszystkie lekcje organizacyjne, coś tam, coś tam się dopiero wyczuwa nauczycieli, jednak trzeba zrobić to wrażenie, żeby później przez te cztery lata mieć jakieś tam chody. No ale co, no łapkujcie, subskrybujcie, komentujcie, jak wam się podoba, to łapkujcie i subskrybujcie, jak wam się nie podoba, to łapkujcie, ale nie subskrybujcie, polecajcie rodzinie, babciom, dziadkom, żeby łapkowali, subskrybowali, komentowali, cioci, mamie, tacie, bratu, siostrze, komukolwiek, znajomym, udostępniajcie, polecajcie. Ja będę wam za to bardzo, bardzo wdzięczny. Im więcej was jest, was jest, tym po prostu ja częściej nagrywam, tak? Mam większe chęci. Na razie, cześć i do następnego.